Moja siostra mnie spacyfikuje, jak zaraz tego nie otworzę. Bo jest tak ciekawa, co wylosowała. Kupiłam w Miniso takiego słodkiego misia, przebranego za różne zwierzątka. Jest tylko jedno małe ale. Oprócz ceny, bo kosztowało osiemdziesiąt pięć złotych. Widzicie, jak one wyglądają? A wiecie, jak brzmi? Ja się boję, że jemu się przytrafił jakiś bardzo poważny uraz w trasie. Bo to nie jest grzechotka. No nic, sprawdźmy. Chciałabym wylosować świnkę albo pieska. Tego ma Esi, jest mega cute, ale ona już go ma, więc nie będę kopiarą. Ale on jest duży. Wygląda w tej folii jak kebab na wynos. Sprawdźmy, co jest w środku. Tyn, tyry. No nie wierzę. No to jednak będę kopiarą. Ale jest całkiem słodki. I ma szaliczek, więc idealnie teraz na jesień, zima. I niebieski pasuje mi do oczu. A, to dlatego tak grzechotał. To coś się trochę wysypało. Uff, już myślałam, że wyskoczy bez głowy czy coś. Jestem zadowolona. A wy którego z tych gagatków byście wybrali? Wieśniaki!